Przy okazji jeszcze wspomnę kilka tutaj słów, ponieważ rozpoczynam kurs, słuchajcie, runiczny, kurs związany z runami skandynawskimi. Ten kurs jest darmowy. Możecie w nim uczestniczyć na YouTubie, będą tam live'y. Już dostałam weryfikację własnego konta, także jeszcze techniczne sprawy, jeszcze muszę się nauczyć, poogarniać, jak to właściwie działa, bo tutaj na TikToku to jest o wiele prostsze <laughs> jak na YouTubie. Także zapraszam. Pierwsza lekcja się odbędzie w sobotę o godzinie 17. Kochani, tutaj również do tego kursu stworzyłam taką książkę, którą tutaj będzie Wam ułatwiała ona również Waszą taką pierwszą drogę runiczną, jeżeli ktoś z Was, dziękuję za serduszko, dziękuję. I tutaj taką książkę właściwie stworzyłam, mówiłam tutaj już na kanale, także filmiki na ten temat znajdziecie, co w tej książce się ogólnie znajduje. Tą książkę polecam dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę, nie wiedzą, od czego zacząć, szukają na przykład wskazówek. Także myślę, że no, taką mam nadzieję, że ta książka jest przydatna i kochani, serdecznie Was zapraszam. Także jeżeli chcecie coś tam zobaczyć szerzej, co tutaj, o czym ta książka mówi właśnie do tego kursu runicznego, słuchajcie, przejrzyjcie tutaj mój profil na TikToku, kochani, i będzie wszystko jasne. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania, możecie te pytania osobiście tutaj zadawać prywatnie. Ja bardzo chętnie, kochani, Wam odpowiem na te pytania. Jeżeli macie pytania,